Witam serdecznie Was, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym filmie otworzymy sobie małą puszkę kolekcjonera. Jest to polska wersja. Sprawdzimy, jakie limitki nam wpadną. Słyszałem głosy kilku osób, że w małych puszkach karty limitowane są poniszczone. Zobaczymy, jak to będzie u mnie. No bo jeżeli będzie to tak również w mojej, to nie wiem, czy jest sens kupować. No i widzę, że jednak jest racja, jeżeli chodzi. Wszędzie rogi są pozawijane w dół, jak możecie zobaczyć. No niestety nie jest to fajna sprawa. O. Więc raczej puszek małych już nie będę kupował. Postaram się załatwić karty limitowane luzem. Mamy Stonesa i Shaqiriego. Shaqiriego już miałem, więc tutaj nie ma takiego dużego problemu. No ale Stones to jest nowa karta, no i niestety już uszkodzona. Może jakby tu była jedna saszetka więcej, byłoby gęściej. Karty by tak nie latały, byłoby lepiej, no ale nic nie zrobimy. Tak więc zobaczymy, co nam tutaj fajnego wpadnie. Cztery saszetki. Może będzie jakaś rekompensata w postaci Top Mastera. Pierwszą kartą specjalną jest Fans Favorite Carlos Sanchez z Kolumbii. Tutaj mamy takie oto bazówki. Jest również Stones, czyli zawodnik, którego mam również na limicie. Tutaj widzę kolejny fansik. Azmoun, Iran. Takie bazóweczki. No tutaj chyba będzie pusty przebieg. Albo nie, jednak nie. I kartą specjalną jest Falcao Game Changer. No i ostatnia saszetka. No i fajnie jest. Rising, więc nie ma tak źle. Lozano.
Piszcie, moi drodzy, w komentarzach, co myślicie o tej małej puszce, no i o tej sytuacji z limitkami, że one tak po prostu latają sobie i wszędzie, praktycznie w każdej puszce rogi są uszkodzone. To wszystko, moi drodzy, dzisiaj na filmie. Dzięki za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnym filmie. Cześć!